W projekcie Q-Logos, który, przypomnę, jest połączeniem <clears throat> biznesu, jednego z najbezpieczniejszych w sieci. A ja śmiem twierdzić, że jest to najbezpieczniejszy biznes. Edukacji, czyli zakazanej wiedzy, między innymi takiej, która zdejmuje wam klapki z oczu, między innymi takiej, która czyści kurwa mózgi z metaprogramów, które was dobijają patologią. My to czyścimy. Pierwszy raz w historii. No i trzeci element to budowanie społeczności złożonej z ludzi, którzy pragną być wolni. Czyli chcemy budować platformę wolnych ludzi, którzy nie chcą być niewolnikami, nie chcą jeść codziennie rosołu w klatce, ale są gotowi czasem zjeść jabłko na wolności i jeden dzień być może głodować, ale na wolności.